Przechodzimy dalej. O czym będzie w tym programie? Przez te dwie godziny mamy dużo do zrobienia, <laughs> ale ponieważ jesteście przygotowane, jesteście przygotowani, więc na pewno uda nam się ten program zrobić. W programie jest o tym, czym jest stwórcza intencja, ok? Stwórcza intencja. My cały czas przetwarzamy różne intencje, świadomie i nieświadomie. Ja tutaj chcę mówić o stwórczej intencji, ok? Czyli o tym, co ona w sobie zawiera, myśl, ideę, projekcję, cel, stwórcza intencja. Będziemy mówić o tym, czym są słowa mocy, które są bardzo ważne, gdy chcemy manifestować cokolwiek, ponieważ słowa mocy specyficznie ułożone, ze specyficzną wibracją, ich znaczenia, formułowanie tych zdań, słów mocy i zdań mocy jest bardzo ważne, wiecie, afirmacje czy inne rodzaje potrzebne są do tego słowa mocy. Będziemy mówić o tym, jakie czynniki biorą udział w manifestacji intencji. Będziemy mówić o zasadach tworzenia i manifestacji intencji, zasadach, które w po części znacie, po części być może będą dla Was nowe lub uzupełnią Waszą wiedzę. Będziemy mówić o tym, co gwarantuje manifestację intencji. Będziemy mówić o tym, co sabotuje manifestację intencji, bo to trzeba wiedzieć również, co sabotuje. Będziemy mówić o tym, czego nie mówią Tobie na warsztatach tworzenia i spełniania celów. I ja Wam to powiem, byłam na wielu takich warsztatach, przechodziłam przez, przez te dwadzieścia pięć lat, przechodziłam przez wiele różnych warsztatów kreowania, tworzenia celów i takich bardziej duchowych, i life coachingowych, N L P-owskich, różnych. Um, I pewne rzeczy mówią, pewnych rzeczy nie mówią, ok? <laughs> Dobrze. I jest ważne to, czego nie mówią, ja chcę Wam to przekazać. Będą również praktyczne ćwiczenia manifestacji Twojej intencji, którą dzisiaj stworzysz, która jest dla Ciebie najbardziej istotna na ten moment. Potem podzielimy się wnioskami, wrażeniami, efektami, a na zakończenie będzie konkurs jedno pytanie, w wyniku którego będziesz mogła wygrać bezpłatną sesję ze mną sześćdziesiąt minut, sesję w najbliższym czasie, zanim wyjadę do Polski, bo wyjeżdżam już za miesiąc.